Hej, cześć moje kochane strzelce. Zrobimy sobie rozkład na maj. Będzie to czytanie ogólne, więc bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje, resztę zostawcie. Jak nie tym razem, to następnym. Pamiętajcie, czas w tarocie jest płynny i na to zwróćcie też uwagę. I role możecie sobie zamieniać oczywiście. Męskie, żeńskie, nijakie i tak dalej. Jak to do Was przemawia. Tyle tytułem wstępu, krótko i treściwie. Zobaczymy, co jest w Waszej energii głównej. I tu macie szóstkę denarów, szóstka ziemi, równowaga, stabilizacja, wymiana energii, przepływ energii. Możecie być też w jakiś sposób albo może być tak, że będziecie zasilani, a z drugiej strony może coś Wam też odpływać, tak? To jest filantropia. Ta karta generalnie mówi o pomocy, o filantropii, o równowadze, o stabilności, aczkolwiek widzę, że odchodzi od Was as mieczy, może to być jakiś as, przepraszam, as denarów, a przychodzi ósemka mieczy. Mogą przychodzić jakieś problemy finansowe, albo w ogóle, ogólnie, emocjonalnie takie zachwianie, ale w tej talii karta ósemki mieczy mówi o takim wychodzeniu z tego, więc może coś przyjść i wy będziecie z tego starali się wyrównać tą energię, bo generalnie cały miesiąc będzie taki równoważenia, tak? Czyli przepływu energii. Jeżeli coś przyjdzie nie takiego, to będzie wszystko dążyło do tego, żeby wyrównać energię. Czyli mogą być i wpływy, i odpływy, tak, pieniędzy, że nie będzie zastoju. Tu cały czas będzie utrzymywana równowaga, ale to nie będzie jakiejś stagnacji. Dla niektórych bynajmniej, bo wiecie, że to jest czytanie ogólne. I tak jak mówiłam, odchodzi as denarów, czyli jak jest silna podstawa, jakaś stabilna, pomysł, słuchajcie, pomysł do zrealizowania, coś konkret taki, który mógł się realizować, albo początek czegoś i mogliście zacząć to wdrażać w życie i teraz ta faza początkowa może odchodzić lub może to być ktoś, tak? Coś, sytuacja, która weszła do waszego życia i się zamanifestowała. Coś, co miało takie realne, silne podstawy. W tej chwili to w jakiś sposób odchodzi. To mogły być pieniądze, tak? Mógł być jakiś zastrzyk finansowy i on przyszedł po to, żebyście mogli coś wyrównać na przykład, czy spłacić. Może to była dotacja jakaś, no trudno mi powiedzieć, co to konkretnie mogło być. Jakiś wpływ finansowy, który, okej, wszystko, ponieważ tu wszystko dąży do równowagi, przyszedł ten wpływ finansowy, ale wy musieliście tym wpływem pokryć coś innego, długi, nie wiem, spłaty kredytów, cokolwiek, nie wiem, samochód się zepsuł, trzeba było od razu zapłacić, także przyszło to ten konkret, ale musiała nastąpić wymiana tej energii, Równowaga, coś innego musiało z tego zostać spłacone. Także albo zapoczątkowanie czegoś, tak? A może przesunęło się na jakiś dalszy plan. Co do Was przychodzi? Ósemka mieczy. Ósemka mieczy właśnie to jest takie też wychodzenie z tego. Dlatego mówię, tu będzie taki przepływ. Ósemka mieczy to jest takie zniewolenie, tak? Zatrzymanie się, nie wiem, co mam w tej sytuacji zrobić, nie wiem, jak mam zadziałać. Ale w tej talii ósemka mieczy jest kartą szukania pozytywów, tak? Czyli szukania wyjścia z sytuacji, jak najbardziej. Także wy, będąc w tej sytuacji niemocy, bo tu czujemy, że jesteśmy w takiej sytuacji niemocy, nie wiemy, w którą stronę mamy się ruszyć, będziecie właśnie poszukiwać tej wyjścia z danej sytuacji. Jeżeli przyjdzie właśnie coś takiego, głównie w waszych myślach, bo ósemka mieczy dotyczy myśli, tak? Więc jeżeli przychodzi taka sytuacja niemocy, ciągłego kotłowania myśli, nie widzimy wyjścia z sytuacji, to jest ten miesiąc wyrównania energii, także będzie poszukiwanie wyjścia, tak, z tej sytuacji na korzyść. Poszukiwanie drogi, poszukiwanie możliwości, poszukiwanie współpracy, a żeby jakoś zadziałać, żeby nie stać w tym miejscu i nie tkwić, żeby to się nie przerodziło z kolei w dziewiątkę mieczy, co mnie doprowadzi do takich depresyjnych stanów. Także tu będzie poszukiwanie właśnie tego wyjścia, tego wyrównania energii w całym miesiącu. Czyli jeżeli był jakiś wpływ i finansowy na przykład, lub jakiś konkret przyszedł, coś było, jakaś sytuacja się zadziała, to ona się zmieni, ponieważ ta sytuacja, która była in plus na korzyść, że na przykład już sobie tam coś, głównie na pieniądze ja to czuję, ale zobaczymy, co tu jeszcze będzie dalej. Co już rodziło waszą stabilność, stabilizację, mógł to być jakiś nowy związek. Coś musiało będzie odejść albo odsunąć się na dalszy plan, a żeby można było to, co przychodzi, takie właśnie zniewolenie, to generalnie w myślach. Mogą to być jakieś takie stany ciężkie albo jakieś informacje, coś będzie musiało odpłynąć ze względu na to, żeby poradzić sobie z tą ósemką mieczy. Więc możliwe, że to będzie dotyczyć sytuacji finansowej, kiedy był wpływ, uzbieraliśmy sobie na górkę, no ale teraz przyjdzie znów jakaś potrzeba i będzie trzeba wydać na przykład pieniądze na spłatę czegokolwiek, tak? To mogą być różne sytuacje, ale mówię, tu będzie takie balansowanie, równoważenie, tak? Było i tu musi ta energia krążyć, także podejrzewam, że tak czy siak ta energia zostanie zaspokojona. Bo to jest taka jedyna taka karta wśród tutaj wszystkich innych dobrych kart. Więc to będzie wychodzenie. Jeżeli jakieś były problemy Czy mieliście właśnie jakiś problem, w którym odchodziła jakaś stabilna sytuacja finansowa i przyszło tutaj Wam się mierzyć właśnie z taką niemocą, czy to finansową, czy po prostu niemocą. Wyjście oczywiście z tej sytuacji jest. Wy będziecie poszukiwać tego wyjścia. Nie będziecie się poddawać, nie będziecie stać w miejscu i czekać, aż to wami zawładnie. Bardzo fajnie. Co będzie Wam pomagać właśnie? Trzy kielichy to jest szczęście, to jest radość, świętowanie, bycie ze znajomymi, przyjaciółmi, wspieranie się. To jest wiara w całe swoje takie bliskie otoczenie i o pomoc, tak? W pomoc w tych bliskich znajomych, bliskiego otoczenia i szczęście, radowanie się, odpychanie tych myśli właśnie takich mieczowych, takich krępujących. Tu właśnie będzie pomagało rozprężenie, bo sytuacja, jak widzę, tu nie ma innych takich kart ciężkich, nie jest, być może to będzie jednorazowa, albo jedna rzecz przyjdzie. Przypuśćmy, przepraszam, ale alergia mnie wzięła. Przypuśćmy, no przyjdzie coś do spłacenia, tak? Bo nie wiem, o czymś zapomnieliście i przyjdzie na przykład ponaglenie do zapłacenia czegoś. Tak mówię sobie z głowy. I to w jakiś sposób może chwilowo zaburzyć tę energię, aczkolwiek będzie tu dążenie do wyrównania i poszukiwanie na przykład skąd mam teraz ugryźć te pieniądze, skoro na przykład no nie bardzo jest jak. I oczywiście tyle ile ludzi, tyle jest możliwości. Wyluzować, odprężyć się, tak mówią karty, i poszukać właśnie wsparcia wśród znajomych, rodziny, może na jakimś spotkaniu, opowiedzenie, trochę wyrzucenie z siebie tej energii, żeby nie siedzieć w tych mieczach. Co Wam będzie przeszkadzać? Jakiś ciężar. No właśnie, słuchajcie, 10 buław, bo to jest 10 buław, to jest narzucony właśnie na Was jakiś ciężar. Albo sami sobie to wzięliście, czyli na przykład macie jakiś kredyt do spłacania, albo opcja, że na przykład kończycie, może to być taka sytuacja, jedna z wielu, mówię, kończycie związek, partner odchodzi, a Wam zostają jakieś do spłacenia pewne kwestie rzeczy. Nie siedzieć z tym samemu, tak? Tu jest, a Wy chcecie zakończyć pewien etap, pewien cykl, bo po tej dziesiątce buław, w tym ciężarze, Wy chcecie to doprowadzić do końca. Ale to nie jest takie proste, tak? Bo to jest bardzo dużo narzucone na Wasze barki. I Wy jesteście tym zmęczeni. No, może to być odpowiedzialność za dzieci, za dom, za rodzinę, no cokolwiek, tak? Mogą to być właśnie pożyczki, kredyty, no może chodzić o zdrowie, o różne rzeczy. W każdym razie będzie Wam, nie będzie tak łatwo z tym zakończyć, tak? Tego wszystkiego.
Ale będziecie brnęli dalej, żeby dać sobie radę. To jest takie postanowienie, które wzięliście być może na siebie, niektórzy z Was, że dobrnę z tym do końca. I tu jest dziesiątka. Ta dziesiątka to jest naprawdę już wielkie zmęczenie i wielkie obciążenie energetyczne, nie macie siły, już po prostu chcielibyście odpocząć. Także no tu będzie taka trochę walka z tą dziesiątką buław, aczkolwiek bardzo Wam będzie pomagać to rozluźnianie, tak właśnie, spotkanie ze znajomymi, nie wiem, teraz już można grille, tak, <laughs> ciepło się zrobiło, trochę odsapnąć, trochę pożartować, żeby nie obciążać sobie głowy tym. Fizycznie jesteście w jakiś sposób zmęczeni, ale nie obciążajcie sobie tej głowy, poszukujcie zawsze wyjścia z tych mieczy, z tej ósemki. Nie starajcie się odrzucać właśnie te myśli, rozmawiając, zwierzając się innym ze swoich problemów, wyrzucając z siebie tą energię. Wpływy, moi drodzy, nie mogę podnieść karty zewnętrzne. To jest szóstka i zobaczcie, mamy szóstkę, szóstkę, taka równowaga, tak? Szóstka kielichów to jest emocjonalny powrót do korzeni, do wspominań, to jest taki sentyment. Być może ze znajomymi będziecie wspominać, być może ktoś powróci z przeszłości i słuchajcie, może będzie chciał Wam w jakiś sposób pomóc. To jest przy karcie szczęścia, radości, świętowania, więc może będąc gdzieś na jakimś spotkaniu okaże się, że jest tam osoba, z którą znacie się z przeszłości, z którą macie miłe wspomnienia. Może to być były partner, chłopak, no ktokolwiek. To jest też karta właśnie rodziny, takiego wspominania, może wyruszania do rodziny i też a może to być też pomoc od rodziców, tak? Bo to jest z zewnątrz, wpływ z zewnątrz, więc może ktoś, będą takie osoby, którym po prostu rodzina pomoże, ale pomoże też na przykład wyjazd do miejsc, które znamy, w których byliśmy, gdzie było nam przyjemnie, gdzie czuliśmy się bezpiecznie. No i takie wspominanie też sytuacji, kiedy było takie beztroskie życie, tak? Kiedy nie mieliśmy problemów, kiedy działo się coś przyjemnego. Słuchajcie, szóstka kielichów jest też kartą karmy, także może ktoś z przeszłości powracać, może to być osoba karmiczna. Niekoniecznie w złym tego słowa znaczeniu, to wcale nie, karma nie oznacza nic złego. A może ktoś po prostu z przeznaczenia. Wpływy ukryte, no jak najbardziej.
To jest rydwan, mówi o sukcesie, o rozwoju, o szybkiej energii, gnania do przodu. I to jest karta Arkan Wielkich, więc coś dużego, jakby z góry, tak, zaplanowanego, pędzi do Was. To jest karta romansów, karta spotkań, karta wyjazdów, podróży, delegacji i sukcesu takiego zawodowego. To jest męska karta, chociaż męska energia, ale i pamiętajcie, żeby w tej karcie tak uważać, co się robi, bo można w tym pędzie, w tym, co będzie Was napędzać, można pewne rzeczy przegapić w sensie, że jakieś wpadki zaliczyć. Ja nie mówię tutaj <laughs> o żadnych ciążach, tylko no to może się też zdarzyć, ale jakieś błędy można popełnić, tak? Jednak w tej talii to jest taki też trochę uduchowiona karta, tak? Trochę bardziej mistyczna, bo w sensie, bo to jest siódemka, więc jest kartą bardziej taką czucia, tak? Tu jest energii takiej pójścia do przodu, energii takiej manifestacji, rozwoju, ale też rozwoju duchowego, tak? Ja też wchodzę przy tym energii, takiej buchającej energii, też zastanawiam się, ja chcę wejść, wziąć swoje życie w swoje ręce, o tak, <laughs> i chcę iść moją wyznaczoną ścieżką, tak? Tak jak ja pokieruję, czyli wejście takie w siebie i zdecydowanie, ale tak, wiecie, konkret taki. Chcę pójść do przodu i prowadzić życie tak, jak ja uważam za słuszne. I w tej karcie właśnie tu jest, zamiast mężczyzny, tu jest kobieta. Dlatego tu jest bardziej tak delikatnie, bardziej to jest wyważone, to nie jest takie na hura, ale bardziej to jest przemyślane, tak, wszystko. Więc być może, moi mili, może tu się dla niektórych może się kroić romans z przeszłości, tak, może powrót kogoś z przeszłości. I wiecie też do czego chcecie zmierzać, tak, w którą stronę chcecie zmierzać. No i macie nadzieję, że to jest ten dobry, obrany kierunek, że to jest dobra droga. Żebyście postawili na siebie najpierw, a później na samorozwój, dążenie do sukcesu, dążenie do rozwoju, nie poddawanie się. I być może właśnie no, w jakiś sposób będzie Was ta osoba, jeżeli to jest osoba lub sytuacja z przeszłości, będzie w jakiś sposób Was motywować, wspierać. Co jeszcze mamy? Nadzieję lub obawy, no koło fortuny, że wszystko dobrze się potoczy. Bo to jest los. I słuchajcie, tu macie kartę z przeznaczenia, losu. I tu jest karta przeznaczenia.
Także macie nadzieję, że tu góra w jakiś sposób dobrze zagra i że Wam będzie sprzyjać i że to wszystko obróci się w jak najbardziej pozytywną stronę. Że coś pozytywnego do Was idzie, bo być może są już jakieś symptomy, tak? Ale Wy musicie sobie z tym wszystkim na razie poradzić, a ta dziesiątka buław wcale nie jest łatwa i wcale Wam tego nie ułatwia. Ale być może, ale to jest też jakaś lekcja, słuchajcie, którą no po prostu przechodzicie. I myślę, że los Wam tu jak najbardziej będzie sprzyjał w tej całej sytuacji, bo jak mówię, z takich cięższych kart pojawiła się tylko ta ósemka mieczy i być może to jest taka coś, co trzeba zakończyć, tak? Tu. One się tu pojawiły, te karty obok siebie, więc być może te kwestie, po rozwiązaniu tej kwestii, która przychodzi, nastąpi być może już koniec jakiegoś problemu, jakiejś sytuacji. Cokolwiek to może być. Wydaje mi się, że to będzie odchodziło. Aczkolwiek, no mówię, to nie będzie wcale takie proste, hop siup. Okej. Rada, wskazówka, no idźcie w to nowe. To jest paź kielichów. Paź kielichów to jest młoda, nowa energia. To jest nowy związek, to jest propozycja takiego miłego spotkania, miłej znajomości, czegoś, co się tworzy od początku, takiej wrażliwości, czułości, delikatności, budowania na takiej niewinności, tak? Tutaj oczywiście trzeba być uważnym, bo paź kielichów jest osobą no, bardzo młodą, czasami naiwną, wrażliwą, łatwo go zranić, czy ją. A także, żeby uważać na takie wszelkie rzeczy i na taką zbytnią być może nadwrażliwość, tak? Jeżeli ktoś wam coś powie, no to nie od razu się nie kulić i nie załamywać, ani nie płakać, ani żadnych takich rzeczy. Korzystać z tych wszystkich doświadczeń, które mamy, ale otworzyć serce jeżeli przychodzi miłość, na miłość, tak? Na tą nową drogę z większą wrażliwością, chłonąć to, co do Was przychodzi, ale też filtrować przez własne doświadczenia, to, co już przeżyliśmy, no to przez to przeszliśmy, ale nie tracić tej właśnie takiej dziecięcej i odwagi, i świeżości, i otwartości serca, i chęci poznawania, i chęci przygody. No to się wszystko łączy, no z tym, że tu jest taka duża wrażliwość w tej karcie, tak? To jest taki romantyzm, wiara w taką romantyczną miłość. Być może to miłość z przeznaczenia. Okej, moi drodzy, co macie tu w podstawie? I słuchajcie, I słuchajcie, i coś fajnego Wam powiem. Bo tu ktoś być może, może tu jest jakaś sprawa z przeszłości, być może jakaś osoba, która była gdzieś daleko, w oddaleniu, może u niektórych w ukryciu. Ktoś wychodzi z takiej stagnacji, z tych czterech kielichów, bo cztery kielichy to jest taki marazm, takie wspominanie, przemyślanie, no i zastój generalnie, tak? Wspominanie byłych partnerów, byłych sytuacji, co mogłam zrobić, a czego nie mogłam, co mnie wstrzymuje, albo w sumie to nie wiem, w którą stronę mam ruszyć. A z kolei król buław to jest osoba, która doskonale wie, co chce zrobić, w którą stronę chce pójść, jest odpowiedzialna, jest władcza, tu jest pełna moc do działania, to jest często mężczyzna, akurat król buław, który jest przystojny, który pociąga za sobą, na który też kobiety zwracają uwagę, na którego, ale nie musi to być. Generalnie to jest osoba bardzo pewna siebie, świetnie sobie radząca w życiu. Często może prowadzić własny interes lub mieć jakieś takie stanowisko kierownicze, decydujące, ale umie działać, tak? Bo to jest osoba, która umie działać, jest odpowiedzialna, jest odważna, jest pewna siebie. I ktoś być może wychodzi z takim sercem, z cienia, tak? Wychodzi z tego cienia, jest kapłanka, tu jest pełna mądrość, tu jest słuchanie intuicji. Zwróćcie uwagę na to, co widzicie, znaczy co widzicie, jakie znaki do Was dochodzą, tak? Bo kapłanka to oczywiście czasami jest kobieta w ukryciu, może być i mężczyzna, czyli kochanka na przykład, ale to jest też mądrość, to jest czułość, ale to jest bycie też w takiej izolacji, bycie w osamotnieniu czasami. To jest też opieka, tak? To są mądre rady, dobre rady i myślę, że musicie zwrócić uwagę na to, co Wam intuicja podpowiada, bo tu przychodzi jakaś osoba i ta osoba może być też intuicyjna, tak? I może to być osoba, z którą macie takie duchowe połączenie. Może być. A zaraz Wam powiem, co się pojawia dalej. Jest tu dwa kielichy, słuchajcie. I to jest, no dla niektórych można powiedzieć, bratnia dusza, bliźniacza dusza. Coś z przeznaczenia, jakieś połączenie z przeznaczenia. I u Was tu jest to 6 kielichów i koło fortuny, więc zakładam, że dla niektórych idzie ktoś być może z przeznaczenia. Ktoś, kto być może jakiś czas był w ukryciu, być może mogło się przez tę osobę coś rozpaść, jakiś związek, ale jest tu takie dążenie właśnie do zrealizowania tego przeznaczenia. I to nie tylko, że przez Was, bo to bywają związki, które się rozchodzą, schodzą, Są nowi partnerzy, nawet stałe związki, małżeństwa, a i tak się to wszystko rozpada na rzecz osoby, która gdzieś jest nam pisana z przeznaczenia. Także ktoś może do Was przyjść właśnie tu z propozycją, z tym otwartym sercem, sercem na dłoni, tak? Więc zwróćcie uwagę. Tak jak mówię, tyle ile ludzi, tyle jest opcji. I co mam dla Was? Jeszcze jedną kartę. I to jest Gwiezdna Rodzina. I słuchajcie, od razu Wam powiem, że to idzie do Was coś z przeznaczenia. I najpewniej na bank u wielu osób będzie to osoba z przeznaczenia, bo ta karta mówi o bratnich duszach, tak? O bratnich duszach. Może być taka bliźniacza dusza, ale to może być bardziej bratnia dusza. Ktoś, kto jest z tej samej rodziny dusz. Zaraz Wam to przeczytam. Gwiezdna rodzina, jesteś częścią zespołu dusz, wezwij pomoc. Jeżeli potrzebujecie, to wzywajcie pomoc. Teraz już nie mówię tylko o takim duchowej pomocy, w sensie, że myślimy o kimś i ten ktoś nas odbiera, no to tak jak jest w połączonych duszach, ale po prostu, jeżeli potrzebujecie pomocy, no to tak jak mówię, tu wygadajcie się, porozmawiajcie ze znajomymi, z przyjaciółmi, cieszcie się i tak dalej. Wiesz, że ktoś jest częścią twojej gwiezdnej rodziny. Od momentu spotkania czujesz, że znasz tę osobę i pamiętasz z innych wymiarów. Od razu czujesz się przy tej osobie znajomo i wygodnie. Przy tych osobach czas płynie, bo to może być grupa osób, tak? Przy tych osobach czas płynie szybko i z tymi osobami czujesz się bardziej sobą niż z kimkolwiek innym. Czasami może ci się wydawać, że patrzysz w lustro, bo ta osoba lub osoby, powiedzmy, że osoba może być twoim lustrzanym odbiciem, tak? Wy tak się świetnie odbieracie, jeżeli to są bliźniacze płomienie, no to jesteście na przykład częścią całości. To są dwie dusze, które składają się w jedną całość. Ale to jest bardzo rzadkie i bardzo wyjątkowe. Ja nie mówię, że wy nie jesteście wyjątkowi, może się tak zdarzyć. Ale możecie widzieć odbicie lustrzane, tak? Możecie, to nie znaczy, że musicie być bliźniakami, wyglądać tak samo, nie. Czujecie się fenomenalnie, macie takie same wibracje, na takich samych poziomach i tak dalej, i tak dalej. Co tu mamy dalej? Pomyśl o ludziach w swoim życiu. Kto według ciebie należy do twojej gwiezdnej rodziny? Ja myślę, że wielu z Was wie doskonale, kto do takiej gwiezdnej rodziny waszej należy i kogo macie się spodziewać. Bo ta osoba najprawdopodobniej idzie do Was, tak? I może ta osoba właśnie była gdzieś w ukryciu i była w takim stanie zatrzymania, była gdzieś w oddaleniu, była może w samotności Aczkolwiek niekoniecznie. No i teraz może to się realizować, moi drodzy, aczkolwiek nie musi to być takie prędkie, bo tu mamy rycerza denarów, a rycerz denarów jest dosyć wolną osobą, znaczy wolną osobą, <laughs> powolną energią, która no zanim coś zrobi, zanim czegoś dokona, to 5 razy sprawdzi się, zastanowi, aczkolwiek no to trzeba by wypośrodkować, bo tu jest ten król buław, tak? Więc on trochę nam przyspieszy to działanie, że to nie będzie trwało latami. Aczkolwiek tu jest no zbieranie tych plonów, tak? Powoli będą się pojawiać te owoce i najlepiej nic nie przyspieszać, niech to się toczy swoim biegiem. Macie świetne karty w podstawie, nie będę wszystkich wyjmować. Ale coś do Was fajnego idzie. Nie stresować się przejściowymi kłopotami, tak? Nie poddawać się, dalej walczyć, tu trzeba być wytrwałym. Mieć tę siłę fizyczną, no i psychiczną, żeby odganiać te wszystkie złe myśli, żeby Was nie prowadziły do tej dziewiątki miecz, żeby w ten kołowrót myśli Was nie wpędzały. Generalnie macie fajne karty, bo coś dobrego do Was idzie. No i tutaj gwiezdna rodzina. Proście o pomoc ludzi, którzy są Wam przychylni, na których wiecie, że możecie postawić, tak? Którzy Wam pomogą i są otwarci do Was, wręcz Was odzwierciedlają. Dobrze, to tyle, co mam dla Was na dzisiaj, moi drodzy. Widzimy się i słyszymy w następnych czytaniach. Buziaki i pa pa!